To ja dopytam jeszcze, dlaczego nie udało się wylobbować, żeby Lublin był Europejską Stolicą Kultury w dwa tysiące szesnastym roku? Będzie Wrocław.
Ja nie chcę panu prezydentowi Dutkiewiczowi tutaj wrzucać kamyka do jego ogródka, ale uważam, że nasza aplikacja była zdecydowanie lepsza. Natomiast no, komisja orzekła jak orzekła. Nie z powodów złej oceny aplikacji, bo wszyscy nas komplementowali, tylko z powodu braku wiary, że będziemy mieli obwodnicę, drogę ekspresową, lotnisko i infrastrukturę związaną z kulturą, Teatr Stary, Centrum Kultury. Czyli inaczej mówiąc, komisja okazała się być małej wiary, a, a ja y, wspólnie z moimi współpracownikami, tak jak i poprzedni prezydent Adam Wasilewski, dawaliśmy gwarancję, że to wybudujemy. Wybudowaliśmy. Jest obwodnica, jest lotnisko, jest Centrum Kultury, jest Teatr Stary. Centrum Spotkania Kultur się kończy, w przyszłym roku by było. Szkoda, że komisja nam nie uwierzyła. Ale jest prawdą, że wtedy w zestawieniu z Wrocławiem mieliśmy lepszą aplikację, lepszy program, e, można powiedzieć, związany z istotą Europejskiej Stolicy Kultury, natomiast nie mieliśmy tej infrastruktury, którą ma Wrocław. I Wrocław wygrał przez infrastrukturę.